Spróbuję ci go pokazać, poczekaj. Jest duży. Naprawdę duży.
No, fajny. Ja zamiast podbierak to wziąłem aparat.
Nieważne. Nawet jak się urwie, to wiesz, to ja i tak bym go wypuścił. Jest ładny. On ma ze czterdzieści centymetrów.
Hmm.
Ja go mam źle, bo ja go mam w nurcie cały czas. Muszę go zajechać, wiesz? Dać mu powietrza i zajeżdżać. Jest ładny. Może nie będzie miał z półtora kilo ma.
No.
Już jest zmęczony.
Jeszcze ucieka.
No nie ma dwóch kilo, ale półtora to będzie miał. Masz go cały czas?
No, cały czas.
Ale będzie film, ja pierdzielę. Gdzie delikatna żyłka, kurde. No chodź tu bliżej, żebym cię mógł kopnąć. Jeszcze, patrz, jeszcze ma siłę, widziałeś go?
A tu się walą te ryby?
Ale przypaprał mi spod wody, wiesz, tak ładnie z daleka.
Mhm.
Myślałem, że to bolek. Tu bliżej. Chodź do tatusia. Jest, czy uciekł? Jest.
Kurde, mogłem podbierak wziąć.
Dobra, dobra, spoko. Misiak ładny.
No, fajnie. Klenik. Jelenik. No, dzień się jeszcze nie zakończył. Tak dziwnie z nurtu, nie? Nie, no fajny taki.
<laughs> To już, to już się tak nie całuj. Nie, wi nie wiadomo, z kim on się całował. To będzie uwiecznione wszystko.